Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go.
8 dzień stycznia, godzina 20:05, to znak, że najwyższa pora rozpocząć kolejny magazyn sportowy Pitbike Gniezno SG Live. Dobry wieczór, witamy Państwa bardzo serdecznie, a dziś będziemy rozmawiać o żeńskim szczypiorniaku MKS URBIS Gniezno. To tę drużynę bierzemy na tapet, a jest z nami młoda zawodniczka Pszczół Zofia Bartkowiak. Bardzo serdecznie witam, dobry wieczór, dziękuję za przyjęcie mojego zaproszenia.
Dziękuję za zaproszenie, dobry wieczór wszystkim.
Cieszę się, że możemy dzisiaj porozmawiać, już po raz kolejny możemy porozmawiać w ramach naszego magazynu. Myślę, że pozytywnych akcentów dzisiaj nie zabraknie, pozytywnych wątków nie zabraknie, ale zacznijmy od tego, co troszeczkę, no, pewnie niektórych kibiców albo i większość kibiców rozczarowało, no bo na pewno każdy wierzył w to, że mecz z Elblągiem zakończy się waszym zwycięstwem. Mecz był świetnym widowiskiem, dużo emocji wygenerował. Niestety ostatecznie przeciwniczki były delikatnie lepsze. Jakie wnioski po tym spotkaniu? Jak myślisz ty? Jak gdzieś tam trener też reagował? Czego zabrakło do pokonania właśnie drużyny z Elbląga?
Myślę, że nie tylko ja, ale wszyscy, którzy oglądali, zarówno kibice, jak i zawodniczki, i trenerzy, zauważyli, że myślę, że najbardziej zawiodła nas skuteczność rzutów oraz błędy, które popełniałyśmy na boisku, nawet takie proste błędy, więc myślę, że to zaważyło na wyniku tego meczu.
Już na wstępie oczywiście naszych widzów zachęcam do zadawania pytań, a my już od razu spoglądamy na tabelę i to, myślę, jest mimo wszystko pozytywny obrazek. Wiadomo, zawsze może być lepiej, zawsze może być wyższa lokata, ale myślę, że piąta siła w kraju to brzmi dumnie, to brzmi bardzo fajnie na ten moment, bez wątpienia. No właśnie, jakie odczucia gdzieś po tych dotychczasowych meczach, jakie odczucia po tym dotychczasowym etapie sezonu?
Myślę, że mimo wszystko jesteśmy zadowolone z wyniku. Nie jest to grupa spadkowa, nasz zespół się utrzymuje, że tak powiem, w czołówce zawsze. Jeśli chodzi o całokształt tego od początku sezonu, myślę, że pniemy ku górze i mamy nadzieję na wyższy wynik, jednak mimo wszystko na razie bazujemy tak w środku tabeli, jednak myślę, że stać nas na więcej i mam nadzieję, że w przyszłości uda nam się jednak do tego top tabeli się znaleźć się w nim.
Jeżeli chodzi o te dotychczasowe mecze, to jak uważasz, który z Twojej perspektywy, jak i może z perspektywy całej drużyny był dla Was najtrudniejszy, a zarazem najmniej udany? My wyniki znamy, ale oczywiście wynik nie do końca musi gdzieś tam wiązać się z takimi odczuciami wewnątrz zespołu.
Myślę, że nie mamy takiego jednego meczu, którego uważamy za nieudany. Myślę, że więcej oczekiwałyśmy po naszym ostatnim meczu, więc myślę, że mogłabym wskazać właśnie ten, aczkolwiek w każdym meczu dajemy z siebie wszystko, niestety czasami nie wychodzą nam nasze założenia, tak jak właśnie w ostatnim meczu. Mimo wszystko żadnego z tych meczy nie zaliczyłabym do nieudanego.
A jeżeli chodzi o takie pozytywy, najbardziej udany mecz tego sezonu, może któryś konkretnie Tobie zapadł w pamięci?
Jeśli chodzi o naszą grę, myślę, że naprawdę mimo przegranego meczu dobrze pokazałyśmy się w nie poprzednim meczu, tylko ostatnim z Funflorem Lublin, ponieważ naprawdę wszystko, co sobie założyłyśmy, funkcjonowało, jednak nasze błędy w końcówce zaważyły o wyniku tego meczu, ale mimo wszystko uważam, że nie tylko ja, ale uważamy, że naprawdę ten mecz można zaliczyć do udanych.
Okej, rozumiemy, w czym rzecz. Idąc dalej, wiadomo, że to jest taki wyjątkowy sezon dla Was, no bo gracie w Superlidze, występujecie też na europejskich pucharach. To oznacza, że tych meczów jest więcej, że wysiłek gdzieś jest większy. Summa summarum to z pewnością jest spore wyzwanie.
Tak, dokładnie jest to spore wyzwanie. Gramy, nie dość, że mamy właśnie Superligę, no to dodatkowo dochodzą nam mecze tego Pucharu Europejskiego. Jednak Puchar Europejski daje nam możliwość takiego rozwinięcia się pod względem właśnie gry z zespołami zagranicznymi, które mają nieco inny styl niż gry w Polsce, więc myślę, że to absolutnie wpływa na naszą korzyść i mamy nadzieję mimo wszystko w tym pucharze, aby dojść jak najwyżej, żeby osiągnąć jak najwyższy wynik.
Spoglądam w komentarze, jest już pierwsze pytanie. Ostatnio Wilfredo Leon na gali sportu dziękował Panu Bogu za osiągnięty sukces. Jak to jest w przypadku Pani? Czy wiara w Boga ma jakieś znaczenie w życiu i w sporcie? Ciekawe pytanie.
<laughs> Niestety u mnie w rodzinie nigdy nie opierało się, że tak powiem, na wierze w Boga dużo sukcesów, nie zawdzięczało się, więc u mnie ja polegam na, że tak powiem, realiach i na tym, co jest tu i teraz.
Okej, wiemy zatem wszystko. Idąc dalej, no chciałbym zapytać, jak Ty w ogóle czujesz się w takim zespole, który, no jak już wspomnieliśmy, gra w Superlidze, gra w europejskich pucharach i jest generalnie zespołem, który mierzy bardzo wysoko, no bo przecież cały czas gdzieś tam, myślę, są te plany, są te marzenia, są te aspiracje, żeby sięgnąć po medale Mistrzostw Polski, także no tutaj wysoko gdzieś tam mierzycie. Jak Ty się czujesz w takiej drużynie?
W tej drużynie naprawdę czuję się bardzo dobrze. Zarówno jestem młodszą zawodniczką, która przeszła do tej drużyny nie z innego zespołu, aczkolwiek z młodszej kategorii wiekowej. I naprawdę dziewczyny bardzo dobrze mnie przyjęły, tak samo jak inne młode zawodniczki. Uważam, że naprawdę atmosfera, która panuje u nas na hali w trakcie meczów domowych, zarówno wyjazdowych, ponieważ kibice jeżdżą z nami po całej Polsce, naprawdę jestem mile zaskoczona, ponieważ nie jest to mój pierwszy klub, a jednak wiara w nas i w naszą grę przez kibiców jest po prostu niesamowita. A jeśli chodzi o, że tak powiem, w samym zespole, naprawdę jest dobra atmosfera. Myślę, że wiem, że mogę na każdą zawodniczkę liczyć i od każdej, że tak powiem, oczekiwać, że zawsze mi pomoże i coś dobrego powie lub czasami obiektywnie po prostu swoją opinię.
Jeżeli chodzi o te ostatnie miesiące, to tak czujesz gdzieś tam, że cały czas robisz progres, że wciąż się rozwijasz?
Tak, uważam, że mimo mojej kontuzji, którą właśnie miałam w listopadzie, niestety zerwałam więzadło w kostce, co wykluczyło mnie na tam około 3 tygodnie gry. Myślę, że mimo tego cały czas progresuję, ponieważ i rozwijam się po prostu w trakcie treningów, staram się w 100% wykorzystywać każdą sekundę, każdą minutę, zarówno w trakcie meczy, kiedy trener wprowadzi mnie na boisko, staram się to wykorzystać. Myślę, że w porównaniu do początku sezonu można nie widzieć takiego progresu, jednak ja widzę nie tylko fizyczny, ale również mentalny i psychiczny, co myślę, że jestem na dobrej drodze.
To jest bardzo ważne. Tutaj też wspominasz o tej kontuzji, do czego też chciałem nawiązać. Wiadomo, kontuzja zasadniczo rzecz negatywna, ale też jakieś pozytywy zawsze można z tego wyciągnąć. Coś tam można też z boku podejrzeć podczas tej kontuzji. Jak to z tym zdrowiem jest w tym momencie? Czy już wszystko jest w porządku, czy gdzieś tam jeszcze coś się też pojawiło?
Jeśli chodzi o moją kostkę, jest już wszystko w porządku, już nie muszę też tejpować, jedynie gram w stabilizatorze dla bezpieczeństwa, ponieważ jednak mimo wszystko te więzadła są osłabione. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to za 2 miesiące też powinnam go ściągnąć po wizycie u ortopedy, ale to dopiero w przyszłości. Na ten moment zdarzają się małe urazy, jednak wynikają one po prostu z ciągu treningu i z takich przyczyn naturalnych. Ostatnio trochę też miałam chwilę przerwy, jak była teraz przerwa kadrowa, to miałyśmy sparingi. Niestety w niektórych sparingach nie mogłam uczestniczyć, ponieważ miałam problem miałam zapalenie kaletki między biodrowej, jeśli się nie mylę, zapomniałam teraz nazwy. I to mi uniemożliwiło około tydzień grania, jednak na ten moment jestem w pełni zdrowa i gotowa do gry oraz trenowania.
Jest kolejne pytanie od jednego z kibiców. Zosia, czy uważasz, że nadal są realne szanse na pierwszą trójkę Superligi?
Nie jestem w stanie odpowiedzieć pod względem punktowym, ponieważ nie wiem jak matematycznie, czy jest to możliwe, aczkolwiek jeśli chodzi o nasz zespół, naszą grę, uważam, że naprawdę jesteśmy w stanie w tym momencie wygrać z każdym z tej ligi. Jeżeli zagramy w 100% to, co potrafimy, w 100% zrealizujemy nasze założenia, myślę, że jesteśmy w stanie wygrać z każdym, a jeżeli jesteśmy w stanie wygrać z każdym, to myślę, że też są szanse na czołową trójkę, jeśli chodzi o nasze umiejętności i nasze zawzięcie, jednak jeśli chodzi o właśnie punkty, niestety nie jestem w stanie powiedzieć.
Trzeba patrzeć z optymizmem w przyszłość i grać gdzieś tam o zwycięstwo w każdym kolejnym spotkaniu. Spoglądamy na statystyki indywidualne jeszcze. Aktualnie 53. miejsce w klasyfikacji strzelczyń. To jest mniej ważne, zawsze gdzieś tam patrzymy na te liczby, patrzymy na tą skuteczność, gdzieś tam sobie to podsumowujemy. Powiedz tak szczerze, czy ty też gdzieś tam na te liczby czasami spoglądasz, czy raczej nie?
Jeśli mam być szczera, ostatnio spojrzałam, ponieważ moja mama mi powiedziała, że coś takiego istnieje, ale jeśli chodzi o takie statystyki z naszych meczy, to na bieżąco jesteśmy o nich informowane po każdym meczu, dlatego osobiście nie sprawdzam tych statystyk, też nie zależy mi bardzo na tych statystykach, chcę po prostu wypaść jak najlepiej i jak najlepiej zagrać.
Na ten moment 24 bramki to jest mimo wszystko, no moim zdaniem, całkiem sympatyczny wynik, biorąc pod uwagę, że no dopiero masz 19 lat, jak na tak młodą zawodniczkę. Przede wszystkim to doświadczenie, które się zbiera w Superlidze, no to ten wynik też jest, myślę, powodem do dumy, ja bym tak to ocenił.
Ja również. W ogóle szansa gry w Superlidze w tym wieku według mnie jest naprawdę czymś niesamowitym, a to, że mogę jeszcze dołożyć tą cegiełkę w postaci bramek w jakimś meczu, w każdym meczu, to jest jeszcze lepsze.
Idziemy dalej, już od tych statystyk troszeczkę odbiegamy, no bo wiemy, że Elbląg Elblągiem, Superliga Superligą, ale na moment tę Superligę trzeba odłożyć, no bo zbliża się kolejne wyzwanie europejskie. Już w sobotę gracie z przeciwnikiem z Hiszpanii. Co można powiedzieć o tym rywalu? Już na pewno gdzieś tam sporo analiz było.
Jeśli chodzi o tego rywala, my zazwyczaj nie omawiamy, że tak powiem, gry przeciwniczek zbyt długo przed tym meczem. Bardziej nastawiamy się na to kilka dni przed. Dlatego na razie skupiałyśmy się bardziej na naszych poprzednich meczach, takim jak właśnie poprzedni z Elblągiem. A na razie trenujemy to, co potrafimy, a myślę, że takie analizy bezpośrednie dotyczące zespołu będą w najbliższych dniach.
Jest kolejne pytanie. Cieszymy się oczywiście bardzo z tego, że widzowie też chcą uczestniczyć w tej rozmowie i na te pytania oczywiście jak najbardziej czekamy. Czy analizowałaś bądź z koleżankami również grę w defensywie? Ostatnio dużo straconych bramek. Tutaj zauważa, ocenia nasz widz.
Analizowaliśmy razem z trenerami, ponieważ po każdym meczu omawiamy ten mecz, który się właśnie wydarzył. Jest to prawda, że ostatnio jest dużo straconych bramek. Trener wprowadził ćwiczenia obronne. Wczoraj również miałyśmy cały trening obrony. Myślę, że teraz będzie to jeden z kluczowych elementów, na które będziemy stawiać. I myślę, że w następnych meczach pokażemy, że to skutkowało.
Ten mecz z Hiszpankami to już 1/8 finału Pucharu Europejskiego. Najpierw ta piękna historia zaczęła się pisać samym debiutem w Pucharze Europejskim, później pierwszymi triumfami, no i teraz dojściem do 1/8 finału. Ale ta historia cały czas się pisze. Czujecie, że gdzieś ta historia nadal może trwać, apetyty gdzieś tam rosną z meczu na mecz w tej Europie?
Oczywiście, że rosną. Mamy nadzieję, że zajdziemy jak najdalej w Pucharze Europejskim. Jest to nasz debiut. Mimo wszystko myślę, że stać nas na dość duży sukces w tej kategorii. Jeśli chodzi o poprzednie mecze, uważam, że wiadomo, że z każdym kolejnym meczem będą trudniejsi przeciwnicy, jednak myślę, że jesteśmy w stanie, że nie graliśmy, że graliśmy już z równymi sobie oraz lepszymi, więc wiemy, z czym to się pisze. Wiadomo, że mimo wszystko jest to inna gra, ponieważ jest to gra zespołów zagranicznych, jednak myślę, że pniemy ku górze i mam nadzieję, że uda się zajść jak najdalej w tym Pucharze Europejskim.
Musimy oczywiście też wspomnieć o problemach zdrowotnych, które no niestety co rusz się pojawiają w waszym zespole. Niestety no jest to gdzieś wpisane w sport. Dziś raport oficjalny, oficjalna informacja, że Daria Konieczna no niestety dłużej będzie pauzowała. To jest bez wątpienia spory cios, spore osłabienie waszego zespołu.
Oczywiście każda kontuzja każdej zawodniczki w naszym zespole jest dość dużym osłabieniem. Niestety właśnie Daria zerwała to więzadło na meczu z Lublinem. Niestety czeka ją dłuższa rehabilitacja. Mimo wszystko mamy nadzieję, że wróci do nas silniejsza i dość, mimo że to jest poważna kontuzja, która wymaga operacji, że wróci do nas silniejsza, zdrowa i mamy nadzieję, że jak najszybciej.
Oczywiście też mocno na to liczymy i przesyłamy wyrazy wsparcia. Trzymamy kciuki, żeby to wszystko jak najszybciej udało się zaleczyć i przede wszystkim skutecznie. Szybko i skutecznie i oby to wszystko dobrze się poukładało. Idąc dalej, chciałbym zapytać tak też troszeczkę z takiego punktu widzenia psychologicznego, co Ciebie mocniej napędza do pracy? Porażka czy kolejny sukces? Jak to jest w Twoim przypadku?
Jest to ciężkie pytanie, ponieważ u mnie porażka wywołuje taką sportową złość i niedosyt, przez co chce się więcej, a sukces taką radość, przez co również chce się cały czas odczuwać tą radość i cały czas chce się piąć ku górze. Więc myślę, że mnie napędzają obydwie rzeczy, mimo wszystko, czy mam gorszy mecz, czy mam lepszy mecz. Zawsze mam jakiś niedosyt, więc myślę, że obydwa przypadki mnie dość mocno napędzają.
Jeżeli chodzi o Waszą kadrę, to tutaj większych rewolucji nie ma przed sezonami, czy to przed tym, czy to poprzednim. Natomiast dochodzą doświadczone zawodniczki, także jest z kogo czerpać, jest kogo podpatrywać, jest kogo pytać o porady. No i też myślę, że chcielibyśmy się dzisiaj dowiedzieć, kogo Ty gdzieś tam obecnie w zespole MKS-u najmocniej podpatrujesz, kto może najbardziej tak potrafi służyć taką dobrą radą.
Dobrą radą mogą służyć naprawdę wszystkie zawodniczki, bo nieważne, którą z nich o coś spytam, od której będę chciała uzyskać jakieś informacje, każda mi zawsze odpowie i każda mi pomoże, jeżeli będę miała jakiś problem. Mimo wszystko myślę, że zawsze będę patrzeć na pozycję, na którą gram. Jak w zeszłym sezonie jeszcze grałam na rozegraniu, to oczywiście Magdalenę Nurską bardzo podpatrywałam, ponieważ grała ona na pozycji, którą ja, jednak w tym sezonie gram na pozycji skrzydłowej, więc myślę, że mimo wszystko podpatruję bardziej doświadczoną Nikolę Szczepanik, która również gra na mojej pozycji.
Ta pozycja skrzydłowej bardziej Tobie leży?
Od zawsze grałam na obydwu pozycjach. Właśnie w ostatnim czasie zaczęłam bardziej grać na skrzydle i myślę, że przez to, że teraz całkowicie przerzuciłam się na pozycję skrzydłowej, przez to, że trener mnie tam ustawia, myślę, że bardziej rozwinęłam się teraz na pozycji skrzydłowej i myślę, że mam większe szanse zaistnieć w świecie sportu właśnie na tej pozycji.
No, myślę, że to jest jak najbardziej słuszne spostrzeżenie i też gdzieś przed chwilą dosłownie przeszło mi to przez myśl, że gdzieś tam tych skrzydłowych na pewno potrzeba więcej. Inaczej, może jest większy deficyt też pod kątem tych skrzydłowych, także na pewno no, szanse rzeczywiście zaistnienia jak najbardziej są, nie tylko w Polsce, ale i w Europie dzięki MKS Urbis Gniezno. Idąc dalej, tutaj pytałem o podpatrywanie kogoś w zespole, no to tak, żebyśmy mieli pełny obraz, to też muszę dopytać o podpatrywanie kogoś, czy to w Polsce, czy też na świecie, czy też w Europie właśnie. Jest jakiś taki wzór, czy raczej nie?
Myślę, że nie mam jednego wzoru. Bardzo uwielbiam oglądać wszystkie Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy, w których występują reprezentantki swoich krajów. I w tym momencie, kiedy oglądam taki mecz właśnie jakichś zagranicznych zespołów albo właśnie polskiego zespołu przeciw zagranicznemu, mimo wszystko zawsze podpatruję tą moją pozycję. Bardzo mi się podoba gra norweskich skrzydłowych, obydwu, niezależnie od pozycji, więc myślę, że to bym mogła wskazać, aczkolwiek nie mam takiej jednej mojej ulubionej, ponieważ zawsze właśnie oglądając mecz podpatruję, ale nigdy tak po nazwisku, że tak powiem, bym nie powiedziała.
Tutaj naszym widzom chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na to, że powolutku będziemy kończyć, więc jeżeli ktoś jeszcze ma jakieś pytania, no to to jest ostatni moment, żeby takie pytanie do naszej dzisiejszej rozmówczyni skierować. No a jeżeli jesteśmy przy widzach, jeżeli jesteśmy przy kibicach, to i o nich słówko trzeba zamienić. Już wiemy, że tych kibiców macie naprawdę wspaniałych, to już zostało powiedziane chyba ze 100 razy albo 102, że oni licznie gromadzą się czy to w Gnieźnie, czy też na wyjazdach, bo to też jest właśnie warte odnotowania. No ale macie też fan klub, taki prawdziwy fan klub, który gdzieś tam ten głośny doping prowadzi. Kiedyś tego w Gnieźnie nie było, to jest stosunkowa nowość. No i właśnie w tej hali jest bez wątpienia bardzo, bardzo głośno. No i ja sobie tak myślę, że gdybym ja wyszedł na parkiet i gdzieś tam temperatura była tak wysoka, gdzieś ten doping był tak głośny, no to na pewno zrobiłoby to jakieś wrażenie. Czasami ręka mogłaby zadrżeć, tak myślę. Jak na Ciebie ten doping działa? Czy czasami troszeczkę tak deprymująco, czasami jeszcze troszeczkę właśnie stresuje, czasami ta ręka zadrży, czy już po prostu zdążyłaś się z tym oswoić? No i ewentualnie jak było kiedyś, a jak jest teraz? To może jeszcze takie porównanie tutaj też by się przydało.
Jeśli chodzi o porównanie, to na pewno w tym zespole ci kibice są bardzo liczni i najlepsi, ponieważ jak widać po frekwencji podsumowującej bodajże zeszły rok, jesteśmy trzecią drużyną, która ma największe frekwencje w Orlen Superlidze, więc myślę, że jest to niebywały wynik. Jednak naprawdę, jeśli chodzi o mnie, to ja osobiście nie słyszę za dużo podczas meczu, ponieważ jestem bardzo skupiona. Ostatnio właśnie była sytuacja, w ostatnim meczu moja bramka w połowie tego meczu, kiedy już gwizdek był kończący pierwszą połowę, to wtedy właśnie, że tak powiem, włączyłam się na nowo, żeby nasłuchiwać i wtedy słyszałam bardzo ten głośny doping, więc słychać go, jednak właśnie myślę, że nie tylko ja, ale inne zawodniczki bardzo motywuje to, jednak są bardzo skupione na meczu. Jednak gdy zawsze oglądam powtórkę tego meczu też, czy ktoś mnie właśnie nagra i wstawi na relację, to właśnie zawsze słyszę ten doping i bardzo jest on motywujący. Czy kiedyś mnie zdemotywował? Myślę, że ani trochę, nawet jeżeli były w moją stronę kierowane jakieś nieprzychylne komentarze, ja zazwyczaj tego nie słyszę. Były czasami takie sytuacje, że ktoś mi powiedział, że było coś słychać z trybun, jednak ja naprawdę nie słyszę takich rzeczy, a kibice naprawdę w większości nas bardzo mocno wspierają, za co jesteśmy bardzo wdzięczne.
Chciałbym jeszcze zapytać tak już na koniec naszej dzisiejszej rozmowy o Twoje największe sportowe marzenie. Co nim jest?
Myślę, że nie tylko moje, jak w większości zawodniczek w moim wieku, mimo wszystko gra w kadrze. Chciałabym kiedyś dojść do tego etapu, aby trener reprezentacji Polski mnie zauważył i mi zaufał na tyle, aby dać mi minuty w kadrze polskiej, a wiążąc, że tak powiem, z grą w kadrze polskiej, oczywiście występ na jakiejś większej imprezie międzynarodowej.
Miejmy zatem nadzieję, że to marzenie piękne się spełni, że te marzenia się spełnią. No a tak już na zupełny koniec chciałbym zapytać o Twoją przyszłość. Czy swoją przyszłość widzisz właśnie w MKS URBIS Gniezno? Czy na dłużej wiążesz gdzieś tam swoje nadzieje z tym klubem? Czy może jeszcze o tym nie myślałaś? Jak to wygląda?
Na ten moment nie myślę o zmianie klubu. W tym momencie miejsce, w którym teraz jestem, jest dla mnie wystarczające, więc nie myślę na razie o zmianie klubu. Mam jeszcze kontrakt, który i mam nadzieję, że będę się rozwijać w tym klubie. Czy w przyszłości zmienię? Nie jestem w stanie na ten moment powiedzieć, ale na razie nie ma takich planów, abym odchodziła z Gniezna.
Czyli to jest już jasna taka deklaracja, że gdzieś chcesz tu grać po prostu i dobrze tobie jest. No bo tak sobie też myślę, że ty rozwijasz się gdzieś razem z tym klubem. On też cały czas robi krok po kroku do przodu. No i tak samo jest z twoim rozwojem, jak i każdej innej zawodniczki, myślę, także to jest budujące i to wszystko zmierza w fajnym kierunku. Tutaj mówiliśmy o marzeniach, ale jeszcze tak na koniec, no chyba też w sferze marzeń, w sferze celów, w sferze planów jest ten medal, prawda, Mistrzostw Polski, o którym już dzisiaj wspominaliśmy. Zobaczymy, czy to ten sezon, czy to może przyszły, może dalsza jeszcze przyszłość, ale no pewnie wszystkim w Gnieźnie ten medal no mocno się marzy i to jest takie duże, duże pragnienie.
Dokładnie, również nie ukrywamy tego, że jest to jeden z naszych celów w Orlen Superlidze. Czy to się wydarzy w tym sezonie, czy w przyszłym, tego nie wiemy, aczkolwiek myślę, że wydarzy się to na pewno niebawem, że nie jest to bardzo odległa przyszłość. Myślę, że jesteśmy na tyle mocną drużyną, dobrze zbudowaną, przygotowaną taktycznie, że jesteśmy w stanie osiągnąć to w najbliższym czasie.
Mocno w to wierzymy i myślę, że tym miłym, optymistycznym akcentem możemy zakończyć naszą dzisiejszą rozmowę. Bardzo serdecznie Tobie dziękuję, życzę wszystkiego dobrego, powodzenia.
Dziękuję ślicznie, dziękuję wszystkim.
Dziękuję również Państwu, że byliście z nami i też uczestniczyliście w tej rozmowie poprzez zadawanie pytań. Na dzisiaj to już wszystko. Do usłyszenia, do widzenia. Dobranoc.